Uff. Cześć, dzień dobry. Zatem 79. Tour de Pologne. Wygrany przez Ethana Haytera z Thymenem Arensmanem, z kilkoma zacnymi nazwiskami, które ścigały się na etapach sprinterskich. Ja nazywam się Marek Tyniec i regularnie komentuję dla Was najważniejsze wydarzenia w wyczynowym kolarstwie. Zatem teraz Tour de Pologne. UCI World Tour, najważniejszy i w zasadzie jedyny w pełni zawodowy wyścig w Polsce. Spotkał się z mieszanymi uczuciami kibiców, komentatorów, nie wszystkich. Z drugiej strony, jak zawsze, zgromadził przy trasach i przed ekranami Telewizji Polskiej oraz Polsatu bardzo wielu widzów. Naprawdę miło było oglądać nie tylko kolarzy zawodowych, bo słuchajcie, zawsze, bez względu na wszystko, bez względu na to, jak przebiega wyścig, co o nim sądzimy, fajnie jest popatrzeć na zawodowców. Tour de Pologne jest wyścigiem World Tourowym, cały peleton poza ekipami z dzikimi kartami jest peletonem World Tourowym. To ma wpływ na to, jak przebiega rywalizacja, jakie jest tempo wyścigu, jak to wszystko wygląda. No cóż, World Tourowcy są szybsi, są szczuplejsi, są piękniejsi, są lepiej ubrani, jeżdżą na lepszych rowerach, lepszymi samochodami. I warto temu wszystkiemu przyjrzeć się z bliska. To jest niewątpliwa wartość, jaką Tour de Pologne wnosi, już przywozi do naszego kraju, na nasze szosy. Fajnie jest popatrzeć, czy to na podjeździe, czy to na finiszu, jak ci zawodowcy, najlepsi zawodowcy, bo nawet jeśli przyjeżdża do nas duża część peletonu Tour de Pologne, to są trzecie składy drużyn World Tourowych, to wciąż jest elita, to wciąż są najszybsi zawodnicy. Przechodzę tutaj do takiej części trochę publicystycznej, ale nie do końca. Część publicystyczna będzie całkiem na końcu. Tutaj jest to jakby komentarz raczej do poziomu Tour de Pologne. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedy jakby Tour de Pologne coraz bardziej awansował jeszcze przed World Tourem i w kategoriach UCI i kiedy został włączony do Pro Touru, który został później przemianowany na World Tour, polscy kolarze, którzy startowali tutaj albo w grupach z dzikimi kartami, albo jako kadra, albo reprezentowali grupy zawodowe, podpisali świeżo co kontrakty, byli zaskoczeni, że podjazdy w Polsce, jeszcze wówczas w Karkonoszach, można pokonywać z takich przełożeń, <laughs> że na przykład pewne podjazdy, które do tej pory jeździli z małej tarczy, teraz po prostu wjeżdżają z blatu. I tak to jest. World Tour jeździ bardzo szybko, World Tour jeździ szybciej niż jakiekolwiek inne wyścigi. Tutaj polecam Wam zeszłoroczną rozmowę ze Stanisławem Aniołkowskim, którą, o ile pamiętam, przeprowadził Adam Probosz, gdzie Stanisław Aniołkowski mówił wprost, że on się ścigał w wyścigach już wtedy World Tourowych albo w wyścigach najwyższej kategorii poza World Tourem, gdzie duża część peletonu była World Tourowa, ale tempo na Tour de Pologne, mimo że on do tego wyścigu się przygotowywał specjalnie, niewątpliwie go zaskoczyło, bo tak to wygląda. Dane podam Wam za chwilkę. Także reasumując, i tutaj jakby clue tej krótkiej wypowiedzi na początek jest to, że fajnie popatrzeć, zawsze popatrzeć z bliska na World Tour, zobaczyć sobie ekipy techniczne, nawet jeżeli one tutaj przyjeżdżają w okrojonym składzie, na przykład mają mniej tego zaplecza, to nie jest ono aż tak potrzebne na mniejszym wyścigu tygodniowym. Zawsze warto popatrzeć, co oni tam mają, jak pracują mechanicy, jak znakomicie ubrani są zawodowcy, jak to wszystko wygląda super profesjonalnie, bo tutaj przyjeżdża naprawdę top. I to nie jest kłamstwo, tak? To znaczy faktycznie World Tour to są najlepsi kolarze na świecie, ich jest zaledwie kilkuset i żeby tam się dostać, to jest cel każdego młodego człowieka, który zaczyna jeździć na rowerze szosowym. Więc fajnie to zobaczyć. I nawet jeżeli, no ja stałem akurat na rundzie w Krakowie, nie pchałem się na metę, bo stwierdziłem, że tam będzie duży tłum, a wszyscy kaszlą jednak. Jestem w środku swojego amatorskiego sezonu i nie chciałbym złapać jakiejś infekcji, więc stanąłem sobie na innym zakręcie, gdzie nie było aż tylu widzów. Tych widzów wciąż było bardzo dużo. Rozpędzony peleton wygląda świetnie. Fajne przeżycie, tak? Bardzo fajnie jest tutaj pokrzyczeć, zrobić zdjęcie na Instagrama, przyjrzeć się temu, spotkać znajomych. To jest super wydarzenie. I chciałbym, abyśmy mogli się tym wszystkim cieszyć. <laughs> Teraz przejdźmy do części najbardziej merytorycznej, trochę publicystyki będzie jeszcze na koniec. Jeżeli popatrzymy sobie już z jednodniowej, kilkunastogodzinnej perspektywy na wyniki, no to mamy, słuchajcie, zwycięzców etapowych: Olaf Kooij, Sergio Higuita, Pascal Ackermann, Phil Bauhaus, Thymen Arensman, Arnaud Demare. Rewelacyjne nazwiska, świetni sprinterzy, dobrzy górale, obiecujący zawodnicy. Oprócz tego pewna niespodzianka, ten Gerben Thijssen na drugim etapie, ale zdarzają się takie zwycięstwa, ktoś musi odnosić swoje pierwsze lub nieliczne zwycięstwa. Pamiętajcie, że grupa Intermarché ma naprawdę świetny sezon, oni robią coraz częściej, coraz szybciej robią duży postęp, ci zawodnicy są i aktywni w klasykach, i aktywni w wielkich turach, i aktywni w tygodniowych etapówkach. To jest w tym momencie jedna z takich szybciej rozwijających się i robiących dobre wyniki grup, więc też fajnie. Lider z grupy Uno X norweskiej, Jonas Abrahamsen, Jedna z topowych ekip drugiej dywizji, bardzo ambitna, w związku z tym to też jakby w pełni zasłużone. Podium klasyfikacji generalnej zgodne poniekąd z przewidywaniami, patrząc na listę startową, bez zaskoczeń. Ethan Hayter, Thymen Arensman, Pello Bilbao. Jeżeli chodzi o Haytera, no to dobry czasowiec, dobry taki puncher, klasykowiec. Zobaczymy, co z niego wyrośnie. Jego brat wchodzi do Ineosu za chwilę. Mówi się, że bracia hejterzy, <laughs> bracia hejterowie lub bracia hejterzy, jeżeli chcemy być zabawni, żarty z nazwisk, to są jeszcze bardziej utalentowani kolarscy bracia niż bracia Yates. Arensman znakomicie, też wielki talent, znakomicie pokazał się w tym roku na Giro d'Italia, w górach jechał naprawdę solidnie, zwłaszcza że w pierwszej części wyścigu, jakby na to nie patrzeć, on wspierał Bardeta, który tam był w bardzo wysokiej formie, wycofał się z powodu choroby. Arensman zabierał się w ucieczki, był mocny na podjazdach, wysokie miejsce na etapie z Fedają, także super, znów super talent. Także tutaj to tak na papierze wszystko wygląda dobrze. Jeżeli popatrzymy sobie na kolejne klasyfikacje, no to Demare w punktowej, to było zamieszanie w pewnym momencie z koszulką, bo jakby Olaf Kooij jakby został dekorowany bezprawnie, <laughs> znaczy nie przez błąd, zdarza się też. W każdym razie Demare, następne World Tourowe zwycięstwo. On w tym roku zdecydowanie odnalazł swoją formę, tutaj zaprezentował ją bardzo dobrze. Kto wie, może Demare dobrze pojedzie Mistrzostwa Świata, które w tym roku mają być bardziej dla sprinterów, choć do Mistrzostw Świata jeszcze dużo czasu i forma z początku sierpnia niekoniecznie musi świadczyć o tej, która będzie na koniec sezonu, ale fajnie widzieć Demare'a w dobrej, fajnie widzieć Demare'a zdecydowanie w dobrej formie. Tutaj poboczna klasyfikacja, z jednej strony poboczna, z drugiej strony zrobiona pod Polaków, czyli ta klasyfikacja lotnych premii z fajną, aktywną jazdą Patryka Stosza. Jakby na to nie patrzeć, to jest koszulka na wyścigu World Tourowym, w związku z tym szacun, tak? Jeżeli czasami ktoś mówi, idź i zrób lepszy wyścig niż Tour de Pologne, to ja chciałbym powiedzieć, no idź i zdobądź koszulkę na wyścigu World Tourowym. Zatem no właśnie.
Dobry, dobry wynik, tak? Dobry wynik, dobra jazda, chociaż bez polska kadra, bez tutaj dobrego miejsca w klasyfikacji generalnej, ale fajnie pojechali, pokazali się w porządku, tak? Więc generalnie tak z takiej perspektywy stricte statystycznej to wygląda nieźle. Mam tutaj uwagę dotyczącą informacji, tak, dotyczącą jakby poziomu sportowego wyścigu, bo zawsze warto na to popatrzeć. Na szczęście Arensman, drugi w klasyfikacji generalnej, który wygrał czasówkę, jest w pełni transparentny. To jest jeden z tych młodych zawodników, którzy udostępniają swoje dane o mocy na Strawie. Dzięki niemu możemy to ocenić. Zatem mamy Kalwarię Pacławską, 6 minut podjazdu, 7 watów na kilogram. Przełęcz Przysłup, czyli to ta przełęcz z serpentynami w Górach Słonnych, na której nie było premii, która nie była wymieniona z nazwy przez komentatorów w telewizji. Jeden z dłuższych podjazdów na trasie tegorocznego Tour de Pologne, 11 minut wysiłku, więc jak na polskie warunki to dużo. Natomiast ta droga no niezbyt stroma, nawet jeśli pojawiały się stromizny, to one były na agrafkach. I to była przede wszystkim duża droga wojewódzka i zjazd, mimo że też kręty z serpentynami, no trudno było oczekiwać na takiej drodze selekcji. I tam 11 minut 5,7 W na kilogram, bardzo, <laughs> bardzo przyzwoite wartości. No i wreszcie czasówka. Czasówka wygrana przez Arensmana 17 minut 6,3 W na kilogram na czasówce prowadzącej pod górę. Bardzo, bardzo solidne wartości. I teraz w zasadzie tutaj mógłbym skończyć. Natomiast to płynnie będzie przechodziło do oceny jakby tego, jak ten wyścig był ekscytujący i innych kwestii z tym związanych. Słuchajcie, no to są niezłe wartości, to są wartości, z jakimi jeżdżą zawodowcy na tygodniowych wyścigach etapowych, co do zasady. Warto też wziąć pod uwagę, że przy takim tempie peletonu, przy takich wartościach raczej trudno się spodziewać, <laughs> żeby nastąpiła jakaś selekcja. To znaczy podjazdy muszą być albo dłuższe, albo bardziej strome, albo i to, i to, albo muszą być częściej powtarzane, albo musi być bardziej zróżnicowana stawka w peletonie, albo musi być ktoś wyraźnie mocniejszy. Tutaj mieliśmy niezłych zawodników, którzy naprawdę pojechali tak, jak pojechać powinni, więc to nie było tak, że ktoś się obijał. Natomiast no, na szerokiej drodze, niezbyt stromej, gdzie jedzie grupa, jedzie te niecałe 6 watów na kilogram, trudno się spodziewać, że ktoś stamtąd nagle zaatakuje. I tutaj no, mam uwagę <laughs> trochę do kolegów komentatorów. To są płonne nadzieje, tak? Kurczę, no oglądamy wszyscy to kolarstwo wiele lat i to są płonne nadzieje, że ktoś w takich warunkach z peletonu World Tourowego nagle się oderwie, tak? To nie ten wyścig, nie takie podjazdy.
Oczywiście mamy w pamięci tę szarżę Remco Evenepoela, ale to jest Remco Evenepoel. On takie rzeczy robi nawet na najlepiej obsadzonych klasykach. Co do zasady, po prostu w tych naszych górach, górkach raczej będzie przyjeżdżała duża grupa. Przypomnijcie sobie w ostatnich latach, kiedy jeszcze były rundy na Podhalu, tam raczej też nie dochodziło do jakiejś super selekcji. No w Bukowinie generalnie finiszowała kilkunastoosobowa grupka, tam z jakimiś kilkunastosekundowymi maksymalnie różnicami. To nie jest nic dziwnego. To nie jest nic dziwnego. Tutaj ten etap do Przemyśla z tymi kilkoma stromymi podjazdami, finiszem pod górę. Piękny finisz, ten zakręt przed metą, naprawdę wygląda super. Jest bardzo spektakularny, to jest taki fajny, punchy finish, tam też się nie robią duże różnice. Jak sobie przypomnimy jeden z najbardziej selektywnych podjazdów na metę w ostatnich latach, czyli Orle Gniazdo w Szczyrku, tam Peter Sagan nie dawał się zgubić. W związku z tym, no to tak to wygląda, tak. Natomiast generalnie tegoroczna trasa była ułożona tak, że zdecydowała czasówka i tak by zdecydowała czasówka. Fajnie, jak byłoby trochę więcej emocji, w sensie gdyby było na przykład troszkę więcej powtarzanych podjazdów, no bo etapy o przewyższeniu 2-2,5 tysiąca metrów przewyższenia raczej nie robią w tygodniowym wyścigu na zawodowcach jakiegoś wrażenia. Tak to po prostu jest i tak to po prostu wygląda. Nie wiem, czy potrzebne są na przykład tak długie etapy, jak te wysokie, ponad 200 km. Myślę, że to nie jest nikomu do niczego potrzebne. Może rywalizacja wbrew pozorom byłaby ciekawsza, gdyby te etapy były krótsze. Gdyby trzeba było się bardziej spiąć, pojechać szybciej, byłaby większa selekcja na tych krótkich podjazdach, no bo wszyscy nie byliby znużeni jakby jechaniem w peletonie czy w ucieczce przez długie godziny, przez 150 km, zanim cokolwiek na etapie zacznie się dziać, więc z jakiegoś powodu Tour de Pologne trzyma te długie trasy etapów, trzyma też długie transfery między etapami i to już są te rzeczy, w które zaczynam wchodzić, które nie są zbyt dobre na naszym wyścigu i które nie byłyby zbyt dobre też w tym roku. Realnie rzecz ujmując, czy to był wyścig lepszy, czy to był wyścig gorszy ze sportowego punktu widzenia w porównaniu z Tour de Pologne w poprzednich latach? Według mnie to był dokładnie taki sam wyścig. To był wyścig, na którym rywalizują zawodnicy na dorobku. W tym roku nie mieliśmy całkiem takich zaskoczeń, że jakiś nieznany zawodnik zrobił wynik, czy wygrał etap, czy ważny etap górski, czy czasówkę, czy zajął dobre miejsce w klasyfikacji generalnej, no bo Hayter i Arensman to są te anonsowane jako przyszłe gwiazdy już od jakiegoś czasu. To są młodzi zawodnicy, ale wielkie talenty. Będziemy o nich słyszeć. Potwierdzili swoją formę, byli tutaj liderami swoich ekip, dostali szansę. To jest taki wyścig właśnie, że ci mniej znani młodsi zawodnicy dostają szansę.
I teraz to nie jest tak, że oni tutaj dostają szansę i Czesław Lang mówi: przywieźcie do nas te swoje wielkie, młode nadzieje, tutaj je odkryjemy. Raczej jest tak, że tutaj ci młodsi zawodnicy przyjeżdżają, bo to jest mniejszy wyścig i tutaj dostają swoją szansę. Więc to było wcześniej. <laughs> Jakby przyjeżdżają tutaj młodsi zawodnicy, bo to jest mniejszy wyścig, większe gwiazdy dostają szansę na większych wyścigach. <laughs> I tutaj już będę przechodził do części bardziej publicystycznej, czyli do niespełnionych obietnic. Tour de Pologne jest marką. Tour de Pologne jest jedną z największych marek w polskim sporcie. Czesław Lang zbudował jedną z największych marek w polskim sporcie. Taka jest prawda. I każda marka, obojętne czy to jest produkt, czy to jest usługa, czy to jest impreza, każda duża marka składa jakąś obietnicę. Obietnicą Tour de Pologne jest, że to jest wyścig bardzo prestiżowy, że to jest <laughs> kolarska Liga Mistrzów, że tutaj przyjeżdżają największe gwiazdy, ewentualnie, że ten wyścig kreuje gwiazdy, że jest znakomicie zorganizowany, cóż jeszcze, że jest wyjątkowo prestiżowy, że sławi Polskę na arenie całego świata, pokazuje piękno Polski na arenie całego świata i tak dalej, i tak dalej. I generalnie widzimy przez kolejne lata, widzimy, że te obietnice są puste. Nie wiem, czy pamiętacie, był taki paradokument, film satyryczny czeski, Czeski sen o otwarciu hipermarketu, który miał być wspaniały. Miały być tam promocje, to miało być wielkie centrum handlowe, a okazało się to wkrętem twórców, bo za fasadą kryło się nic. To nie jest tak, że za fasadą Tour de Pologne kryje się nic, bo to jest, tak jak powiedziałem, całkiem przyzwoity wyścig. Natomiast on dokładnie nie jest w żaden sposób nie jest tym, co anonsuje nam Czesław Lang. Niestety gros dziennikarzy wspierających Tour de Pologne z różnych powodów, czasami w imię tego, że gramy wszyscy do jednej bramki i w imię jakiegoś wyimaginowanego dobra polskiego kolarstwa. Czy Tour de Pologne jest dobry dla polskiego kolarstwa, czy nie, to jest temat na inną rozmowę. Myślę, że wiele rzeczy można byłoby zrobić inaczej, aby polskie kolarstwo zyskiwało na tych milionach, milionach publicznych pieniędzy od samorządów, od telewizji publicznej, bo produkcja tych niepotrzebnych, wielogodzinnych transmisji z całych etapów Tour de Pologne kosztuje bardzo dużo i z milionów od spółek Skarbu Państwa. Myślę, że polskie kolarstwo mogłoby zyskać bardziej, gdyby ten tort publicznych pieniędzy podzielić inaczej. I to jest moment, gdzie taką dyskusję powinniśmy prowadzić, bo Tour de Pologne to nie jest tak, że to jest, prowadzi go rodzinna firma, Lang Team jest rodzinną firmą, natomiast pamiętajmy o tym, że to jest wyścig w dużej mierze robiony po pierwsze za publiczne pieniądze, Po drugie, przy bardzo dużym wsparciu środowiska kolarskiego, jakby na to nie patrzeć, środowisko kolarskie w postaci głównie mediów jakby nigdy nie challenge'owało Czesława Langa. Czesław Lang nigdy nie musiał odpowiadać na trudne pytania, a myślę, że to jest moment, kiedy Czesław Lang powinien zacząć po pierwsze w ogóle odpowiadać na pytania, a nie narzucać swoją narrację, bo Czesław Lang narzucił nam swoją narrację. Czesław Lang powinien być challenge'owany, powinny być mu zadawane trudne pytania i nie pytania fanowskie. To znaczy nie pytania, a dlaczego Tour de Pologne nie startuje spod Poznania, albo dlaczego nie jeździmy po górkach Suwalszczyzny, lub dlaczego nie ma Przełęczy Karkonoskiej. Nie powinniśmy zadawać Czesławowi Langowi jako środowisko kolarskie, jako fani, jako kibice, ale przede wszystkim jako dziennikarze, jako komentatorzy, nie powinniśmy zadawać Czesławowi Langowi pytań fanowskich. Powinniśmy mu zadawać pytania merytoryczne, biznesowe, sportowe, kulturowe, bo niestety prawda jest taka, że Tour de Pologne z roku na rok na arenie międzynarodowej, po pierwsze teraz nie można go oglądać, więc nawet jeżeli w minimalnym stopniu, bo to była następna ściema, wyścig dla pokoju, tych elementów wspierających Ukrainę było minimum. To, że przejechał wyścig przez ścianę wschodnią, trudno było zmienić trasę. Wojna się zaczęła na początku marca. 5 miesięcy na zmianę umów negocjowanych przez grube miesiące, a czasami lata, to jest mało, więc to było gdzieś doklejone tak naprawdę i to był trochę wstyd. Przez to, że wyścigu nie pokazuje Eurosport i GCN, jakby Europa i świat nie zobaczyła poparcia na przykład polskich kibiców dla Ukrainy, nie zobaczyła Europa i świat nie zobaczyli napisów fuck Putin pisanych przez kibiców na szosach, bo Tour de Pologne jest produktem na rynek polski, na rynek wewnętrzny. Owszem, widziałem na Twitterze jakieś klipy z angielskim komentarzem, zresztą bardzo dobrym, natomiast nie mam pojęcia, kto to oglądał w języku angielskim, nie mam pojęcia, jaka widownia to oglądała, nie doszukałem się takiej informacji. Tak samo jak nie znalazłem informacji, w jaki sposób Tour de Pologne był wyścigiem dla pokoju i dla Ukrainy. Poza tym, że pojechał po wcześniej wytyczonej trasie po ścianie wschodniej. Nie wątpię, Lang Team musiał być, za przeproszeniem, posrany, jak wojna się zaczęła, że trzeba będzie to wszystko przenosić i renegocjować, bo nikt nie wiedział, co będzie, tak? Bo jakby na to nie patrzeć, parę dni przed Tour de Pologne, czy już w trakcie, Rosjanie ostrzelali znowu tereny zaraz za naszą wschodnią granicą, czyli zaraz obok tego terenu, gdzie był wyścig. Natomiast czy była jakaś zbiórka? Nie znalazłem. Czy na przykład pojechali kolarze z Ukrainy z dziką kartą? Nie. Czy zostały, nie wiem, czy został przekazany sprzęt na... Bo jest sporo ukraińskich sportowców i kolarzy, którzy uciekli do Polski młodych. Nie wiem, jeżeli się doszukacie, znaleźliście takie informacje, oglądaliście Tour de Pologne uważniej ode mnie, dajcie mi znać, bo nie chcę jakby wprowadzać w błąd. Według mojej wiedzy Tak nie było. W związku z tym to była następna ściema tego wyścigu i następna ściema Czesława Langa. I o publiczne pieniądze, o tak naprawdę niespełnione obietnice. Kurczę, ten wyścig Czesław Lang już organizuje 30 lat. Naprawdę wszyscy dorośliśmy. Media dorosły. Media kolarskie dorosły. To już nie jest tak, że współpraca z Czesławem Langiem i z Tour de Pologne to jest być albo nie być, kwestia pozyskania lub nie sponsorów dla portalu, bo tak było 15 lat temu. Okres, miesiąc miodowy się skończył, jesteśmy dorośli, powinniśmy zadawać sobie pytania, powinniśmy pytać Czesława Langa o twarde rzeczy, a nie marudzić jak kibice. Swoją drogą, kibice są rozczarowani, polscy kibice, którzy oglądają to, są czasami rozczarowani z tego powodu, że polscy kibice są bardzo casualowi. Polscy kibice kojarzą markę Tour de France, polscy kibice to kojarzą markę Tour de Pologne i widzą, że Tour de Pologne to nie jest Tour de France. Tour de Pologne jest jak wyścigi tygodniowe, jest co więcej, wyścigi tygodniowe są punktowane na różnych poziomach, nawet World Tourowe, on jest niżej. On jest niżej punktowany niż Paryż-Nicea, niż Tirreno Adriatico. Bo jest, takie są punkty w World Tourze, tak? Więc jest jednym z najmniej ważnych tygodniowych wyścigów w World Tourze, wciąż jest wyścigiem World Tourowym, o czym powiedziałem na początku i to ma swoje jakby tutaj zalety i pokazuje, że ten wyścig no jest szybki, jest profesjonalny, jeżeli chodzi o ściganie, tak? Ma wysoką moc, średnią prędkość i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no, ta obietnica tego najlepszego ścigania tej kolarskiej Ligi Mistrzów nie jest spełniona. Oprócz tego dochodzą kwestie bezpieczeństwa, które nie jest najwyższe i można mówić, no tak, bo na Giro d'Italia helikopter przewracał kolarzy, albo a na Tour de France kolarze pojechali po pianie z kolumny reklamowej, w związku z tym też ta komercjalizacja, którą zarzucamy Tour de Pologne na Tour de France, jest gigantyczna. Tam jedzie kolumna reklamowa przed wyścigiem, która przez 2 godziny rozrzuca niepotrzebne gadżety i śmieci, tak? Taka jest prawda, taka jest tradycja Tour de France. Tour de France jest najbardziej komercyjną imprezą na świecie tutaj. Tour de Pologne w ogóle może buty myć Tour de France, jeżeli <laughs> chodzi o komercjalizację. Teraz na mniejszych wyścigach na Burgos była kraksa na progu zwalniającym na finiszu na zjeździe 500 metrów przed metą, co jest w ogóle karygodne, tak? Natomiast przekazem Tour de Pologne, jakby obietnicą jest to, to jest najlepiej zorganizowany wyścig. On nie jest najlepiej zorganizowany wyścig, bo kolarze jeżdżą po wykopkach, finisze są źle poprowadzone, są wysepki, są barierki, jest wąsko, są zakręty, są dziury. Jest strasznie, tak? Jest lepiej niż w latach ubiegłych, bo już kolarze zawodowi nie przywożą tutaj kół, na których jeździli na bruki, a tak było kilkanaście lat temu, bo drogi mamy dobre drogi, mamy lepsze niż Czesi i Słowacy. Ale generalnie Generalnie nie jest super, tak? I ta obietnica nie jest spełniona i wszyscy to widzą. Wszyscy to widzą. Widzą to i widzą te balony nieszczęsne. To nie chodzi o to, że balony, ale tak naprawdę Tour de Pologne, który powinien być po pierwsze pokazywany za granicą, a nie jest, a ci, którzy go widzą za granicą, traktują <laughs> polski wyścig jak mem. Bo się śmieją z barierek, z kraks, są przerażeni kraksami, śmieją się z barierek i śmieją się z balonozy. Czy o to chodzi, żeby Tour de Pologne był memem za granicą? Nie o to chodzi. I to są pytania, które powinniśmy Czesławowi Langowi zadawać, a nie czy w przyszłym roku Tour de Pologne pojedzie z danego miasta. Zatem, moi drodzy, bo już mówię 25 minut, Tour de Pologne jest jaki jest. Tegoroczny Tour de Pologne był jaki był. Jak popatrzycie na wyniki, jakby na moce, na zawodników, którzy wygrywali, średni poziom sportowy ujdzie. Dało się to oglądać, niepotrzebnie tyle godzin. Finisze ciekawe, finisz na krakowskich Błoniach po raz kolejny dowiózł, jakby to jest jeden z fajniejszych finiszy tak naprawdę. Ta długa prosta, dosyć bezpieczna, chociaż nawierzchnia mogłaby być lepsza, to jest moje miasto, mieszkam 500 metrów stąd, od tego finiszu. Powinna być lepsza, powinniśmy mieć lepsze drogi jeszcze, zwłaszcza w miastach, żeby było bezpieczniej, żeby było bezpieczniej nie tylko na wyścigach, ale żeby było bezpieczniej pieszym i rowerzystom na co dzień. To są rzeczy, na które też warto zwracać uwagę. Natomiast ten finisz dowiózł, pierwszy finisz na wyścigu dowiózł, czasówka była niezła, Kalwaria Pacławska i etap do Przemyśla były w porządku. Młodzi zawodnicy pokazali swój potencjał, potwierdzili swój potencjał w porządku. Nie trzeba pokazywać całych etapów na Tour de Pologne, nikomu to nie jest potrzebne, to tylko kosztuje pieniądze. Fajnie byłoby, żeby naprawdę piękne miejscowości na Podkarpaciu, na Lubelszczyźnie, które są piękne, to są perełki na skalę światową, żeby mogła je zobaczyć widownia międzynarodowa, bo tak naprawdę gminy, które płacą przez to, że to nie jest pokazywane w Europie, tylko w jakichś podrzędnych stacjach i tylko na rynku polskim, to powinny przez pół podzielić swoje opłaty dla Czesława Langa, tak? Bo nie mają, tak? Bo zwrot z jej obecności w telewizji jest wyimaginowany, bo nie przyjadą turyści zagraniczni, żeby zobaczyć te piękne miejsca, a te miejsca są piękne, są odnowione, są fajne drogi, są piękne krajobrazy, jest super architektura. I jest niezła rywalizacja sportowa. Przyzwoita, tak na dobrym world tourowym poziomie, chociaż to nie są super gwiazdy. Także to są rzeczy, o których powinniśmy rozmawiać. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie lepiej. Mam nadzieję, że w przyszłym roku przyjedzie trochę lepszych zawodników, że będzie trochę lepsza trasa i mam nadzieję, że w międzyczasie zadamy wszyscy Czesławowi Langowi te właśnie pytania. Także moi drodzy, to była dość rozbudowana część publicystyczna. Wkrótce Vuelta, trochę klasyków, MTB, Puchar Polski, Puchar Świata, Mistrzostwa Świata MTB. Dużo się dzieje w kolarstwie, to jest high season tak naprawdę. Także oczekujcie moich komentarzy niebawem. Dzięki wielkie, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!